Cześć, a dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam trochę o silniku Mazdy dwa dwa SkyActiv D, silniku o kodzie S H V P T S. Zanim jednak jeszcze przejdziemy do meritum, to pamiętaj o tym, aby zasubskrybować mój kanał. Nie zapomnij także kliknąć w polubienie pod filmem, masz na to teraz doskonałą okazję. A teraz przejdźmy już do szczegółów. To, co w pierwszej kolejności powinieneś wiedzieć, to że silnik Mazda dwa dwa SkyActiv D to silnik, który jest dość mocno elastyczny. Znajdziesz go na rynku w różnych wariantach mocy, w wersji stu pięćdziesięciokonnej, stu siedemdziesięciopięciokonnej i stu osiemdziesięcioczterokonnej. Silniki, o których mowa, produkowane były od dwa tysiące jedenastego roku i znajdziesz je w różnych modelach Mazdy. Jednostka dostępna była w modelach takich jak Mazda C X pięć, Mazda sześć czy Mazda trzy. Jeżeli chodzi natomiast o sprawy techniczne, no to konstrukcja tego silnika była bardzo dobra. Jest to silnik, który posiada szesnaście zaworów, cztery cylindry, no i bezpośredni wtrysk Common Rail. Do tego wszystkiego konstrukcję uzupełniało sprzęgło z kołem dwumasowym oraz rozrząd na łańcuchu. Z pewnością pewnymi innowacjami w zakresie samej konstrukcji była możliwość korzystania z dwóch turbosprężarek, jak i również zastosowanie specjalnych wtrysków piezoelektrycznych, których zadaniem oczywiście było precyzyjne sterowanie wtryskiem paliwa do cylindrów silnika. Wykorzystanie takiej technologii ma oczywiście za zadanie zmniejszyć zużycie paliwa, jak i również poprawić precyzję wtrysku, a zatem bardzo ciekawe założenia, jeżeli chodzi właśnie o tę technologię. Oczywiście nie są to jedyne atuty silnika dwa dwa SkyActiv D. Wśród takich głównych zalet tej jednostki wymienia się znakomitą kulturę pracy. Sam silnik działa bardzo cicho, jego spalanie powinno być zadowalające dla kierowców. Do tego warto również dodać przyzwoite osiągi i moc. No i oczywiście ciekawą konstrukcję i dość małą emisję spalin. To są takie główne, myślę, przewagi tego silnika. A jeżeli chodzi o wady czy ewentualne usterki, no to przede wszystkim w przypadku silnika dwa dwa SkyActiv D warto zwrócić uwagę na stan wałków rozrządu. Takim głównym objawem pewnych problemów z tym elementem będzie nagły spadek mocy w dieslu czy charakterystyczne odgłosy. Oprócz tego o usterce może informować również komputer pokładowy, na którym znajdziecie odpowiednią informację na ten temat. Do tego warto też pamiętać o tym, że przy większych przebiegach i przy większym wyeksploatowaniu silnika, zwłaszcza bez jakichś większych napraw, mogą zacząć pojawiać się problemy z innymi elementami. No a same naprawy w przypadku silnika dwa dwa SkyActiv D mogą być naprawdę kosztowne. Ceny części zamiennych są dość wysokie, dlatego warto mieć to na uwadze i zdawać sobie sprawę z tego, gdy decydujecie się na taki silnik. Natomiast w gruncie rzeczy sama jednostka wykonana została bardzo porządnie, o czym świadczą liczne pozytywne opinie użytkowników i kierowców, którzy chwalą sobie model dwa dwa SkyActiv D Przede wszystkim za znakomite osiągi, atrakcyjne spalanie i innowacyjną konstrukcję. Pamiętajcie też, że w przypadku tego silnika dość istotne znaczenie ma wykonywanie regularnych przeglądów i serwisów, które dobrze jest wykonywać przynajmniej raz w roku. Do tego ważna jest również kwestia wymiany oleju. Trzeba pamiętać o tym, aby odbywało się to regularnie, co około dwadzieścia tysięcy przebytych kilometrów. A zatem podsumowując nieco silnik dwa dwa SkyActiv D, to na pewno jest to bardzo ciekawa opcja, jeżeli chodzi o silniki diesla. Jeżeli zatem na przykład planujecie zakup jakiegokolwiek egzemplarza wyposażonego w taki silnik, no to być może będzie to dobra opcja, jeżeli poszukujecie jakiejś jednostki z niezłą dynamiką. Natomiast tak jak wspomniałem, raczej wybierałbym w tym przypadku wersję z nieco niższym przebiegiem, które gdzieś tam były regularnie serwisowane, a wszystko po to, aby uniknąć potencjalnych usterek w przyszłości. A zatem to tyle, dzięki za obejrzenie filmu do samego końca i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.